Dobry wieczór, dzień dobry. <laughs> W zależności od tego, kiedy to oglądamy. Idę właśnie do mojego kolejnego gościa, do Zofii Reszczyk, mojej przyjaciółki od wielu, wielu lat. I dzisiaj z nią przeprowadzę wywiad, przybliżę Państwu jej postać tutaj na wyspie. Zapraszam serdecznie na kolejny wywiad. Do zobaczenia. Dzień dobry Państwu.
Cześć.
Tu Bożena Wicha, dzisiaj ze mną Zofia Reszczyk, moja naprawdę długoletnia koleżanka tutaj na Lanzarote. Chyba od samego początku się znałyśmy. I dzisiaj od razu zaznaczę, że jesteśmy w nowym miejscu na mapie Lanzarote. Jest to miejscowość Arrecife, czyli nasza piękna stolica tej wyspy. Zośka, od razu taki, wiesz, strzał od razu taki. Chciałabym zapytać o twój wiek, ale nie twój, kiedy się urodziłaś, ale taki twój wiek wyspiarski. Ile ty już jesteś czasu na wyspie? No, <laughs> może być z dokładnością miesięcy.
Za 3 tygodnie.
Za 3 tygodnie.
Za 3 tygodnie już będzie 5 lat.
Czyli dokładnie którego dnia przyjechałaś?
15 czerwca 2015 roku.
15 czerwca.
15 czerwca 2015 roku.
Zosia, opowiedz o swoim początku. Co cię tutaj popchnęło do przyjazdu na wyspę?
Miłość. Ale uwaga, uwaga.
Miłość, miłość, miłość.
<laughs> Miłość do wyspy.
Miłość ma wiele twarzy. <laughs> Właśnie.
Miłość do wyspy. Oczywiście każdy zadaje mi to samo pytanie. Ale to nie była, moi drodzy, miłość do mężczyzny. I to jest najpiękniejsze w mojej historii, tylko była to miłość do Lanzarote.
O proszę. Ale na samym początku, jak przyjechałaś, to nie była taka praca stricte, praca w turystyce, prawda? Na samym początku było coś innego.
Nie, nie. To były usługi, perfumy.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Czyli zna się na zapachach. <laughs>
Przede wszystkim mój brat był bardzo zadowolony, <laughs>
A tak.
bo jest wielkim fanem wszystkich marek perfum. A tutaj na pewno wiecie, że perfumy są zdecydowanie tańsze niż w pozostałej części Europy.
A, i od razu, proszę Państwa, kolejna po prostu plus dla tej wyspy, tak.
<laughs> Tak, perfumy, Dalia, Sasha, Fungrube, alkohol, papierosy.
Alkohol na przykład. Są tanie, tak.
Tak.
Także mamy tutaj mały raj, pod tym względem również.
Tak. <laughs>
Ale później, po tych perfumach, po tych zapachach, właściwie to był powrót do korzeni, prawda?
Później był powrót do turystyki.
Czyli praca, tak, praca.
Tak, później tak naprawdę to się właśnie wzięło od turystyki, bo pierwszy raz tutaj na Lanzarote przyjechałam w 2010 roku.
Mhm. Aha.
Później drugi raz w 2012 roku.
Aha, czyli wcześniej jeszcze były rekonesanse tak zwane.
Wcześniej oczywiście tak. No bo tak jak mówię, no to ta miłość musiała po prostu skądś się, musiała być taka jakaś geneza tej miłości, więc z biurem podróży Itaka, dla którego pracowałam przez 7 lat.
Wziąć. <laughs>
I właśnie jeden z kierunków, na który zostałam wysłany, to było właśnie Lanzarote.
7 lat w Itace.
Tak.
Mhm. Dobrze, a tak szczerze lubiłaś tę pracę?
Tak.
Naprawdę?
Tak.
Naprawdę, naprawdę.
<laughs> Naprawdę?
<laughs> I co było takie, a co było najbardziej męczące w tej pracy?
Naprawdę. Męczące było to, każdy myśli, że jesteśmy tutaj na wakacjach, to jest to po pierwsze, natomiast to była bardzo ciężka praca, 24 godziny na dobę, czyli posiadanie telefonu komórkowego 24 godziny na dobę, kiedy o każdej porze dnia i nocy mogę do ciebie zadzwonić. To był minus tej pracy, a tak naprawdę praca ma mnóstwo plusów.
Mhm. A co najbardziej właśnie kochałaś, tak?
Kontakt z ludźmi.
Kontakt z ludźmi.
No.
Dokładnie, tylko że Zośka naprawdę jest takim sprzedawcą, że potrafiłaby Eskimosom chyba śnieg sprzedać, także takiej odpowiedzi się właśnie spodziewałam. Rozumiem, że już bycie rezydentką to już jest twoja przeszłość i z tą pracą się już pożegnałaś, potem były jakieś poszukiwania, poszukiwania i tak od pracy przejdźmy teraz do pasji.
Tak? Mhm.
Rozumiem, że teraz odkrywasz nową pasję w swoim życiu, jaką jest sport. No Zosia, opowiadaj, bo to jest naprawdę bardzo ciekawe.
To są dopiero początki tak naprawdę i zobaczymy, gdzie zajdę. Natomiast może nie profesjonalnie, ale zaczęłam po prostu od triatlonu, prawda?
Czemu nieprofesjonalnie?
Czyli od... No,
Znaczy to jest, triatlon to jest w ogóle sport amatorski, bardzo drogi, <laughs> zacznijmy od tego, ale jest naprawdę rozwojowo niesamowity, tak na każdym szczeblu, tak?
przede wszystkim psychicznym, fizycznym i psychicznym, prawda?
Mhm. Dokładnie, tak.
Więc fizyka fizyką, ale bardzo dużo daje na psychikę i bardzo czyści głowę.
Mhm. Mhm.
Przede wszystkim pływanie.
O no tak, to potwierdzam.
<laughs> Przede wszystkim pływanie.
<laughs>
Pływanie jest niesamowite, chociaż to jest chyba dla mnie najgorsza jeszcze dyscyplina, najbardziej świeża dyscyplina. No i biegi, a przede wszystkim rower. Rower jest moją wielką, wielką pasją, wielką miłością.
A która z tras rowerowych jest taką twoją najbardziej ulubioną trasą na wyspie? Która część wyspy właśnie pod względem roweru jest taka twoja po prostu?
Mhm. Moją natomiast ulubioną trasą jest trasa centrum wyspy. Tam, gdzie jest region La Heria, który uwielbiam.
Centrum wyspy. Mhm.
Nie ze względu na wino, <laughs> bo są to akurat winnice, ale faktycznie jest to trasa nieziemsko piękna. Jest to trasa, po prostu człowiek czuje się totalnie, totalnie jak na księżycu. Akurat nawet dzisiaj miałam taką możliwość, rano wstałam mimo kwarantanny i ostatniego dnia, kiedy udało nam się, od jutra będziemy mogli pojechać rowerem, czy w ogóle uprawiać sport każdego dnia, o którejkolwiek godzinie w końcu.
W końcu.
Natomiast dzisiaj rano wstałam, bo też bardzo fajnie na kwarantanna nauczyła mnie wstawania z samego rana i korzystania właśnie z tych 3-4 godzin, które nam dał rząd.
Czyli o której wstajesz?
Dzisiaj wstałam o 6, wyruszyłam o godzinie 7, o godzinie 10 wróciłam, zrobiłam 60 kilometrów.
Wolny dzień, chciałam powiedzieć.
Wolny dzień, w niedzielę.
<laughs>
<laughs> W niedzielę. I właśnie pojechałam, powróciłam właśnie w tę trasę, którą najbardziej lubię.
A byłabyś w stanie zabrać kogoś chętnego na jakąś trasę fajną rowerową po wyspie? I jakbyś była, to co byś pokazała?
Oczywiście.
Tutaj właśnie pole do popisu. Jakbyś oczami rowerzysty pokazała ludziom wyspę.
Bo można zrobić naprawdę kilka fajnych tras na południu, żeby zobaczyć, odkryć właśnie tę najbardziej wulkaniczną część Lanzarote, tam gdzie jest Park Narodowy Timanfaya, który także jest to trasa dosyć ciężka.
Tak.
Centrum wyspy, czyli region La Heria, a północ wyspy część najbardziej zielona, prawda? Czyli też zupełnie, zupełnie najwyższa i najbardziej zielona na wyspie. Ale oczywiście z chęcią bym kogokolwiek zabrała. Myślę, że to jest fajnie.
Czyli masz taki przekrój po całej wyspie byś zrobiła.
Tak. <laughs>
Ale teraz może parę słów na temat twojej kolejnej pasji. To już nie jest pasja sportowa, natomiast jest to pasja bardzo ciekawa. To jest pisanie blogu o właśnie tej miejscowości, w której mieszkam. Od razu też powiem, ja tutaj też mieszkam w Arrecife. Skąd ta miłość do Arrecife i właśnie skąd ten pomysł ciekawy? Bo to jest naprawdę bardzo ciekawy pomysł, żeby przybliżyć nam tą w sumie mało turystyczną miejscowość
Mhm. Może nie blog, tylko konto na Instagramie.
na Instagramie.
Prawda? Tak, konto na Instagramie i Arrecife jest właśnie, tak jak Bożenka powiedziała, tą częścią, która jest w ogóle praktycznie ani turystycznie nie uczęszczana, a przez mieszkańców wyspy, tak zwanych conejeros <laughs> lokalnych, jest moim zdaniem taka trochę wrzucona w kąt, zaniedbana, taka nijaka, a jednak
Na pierwszy rzut oka nawet by się wydawała troszeczkę brudna taka, tak?
brudna, taka zaniedbana, taka nieciekawa, prawda, mdła.
No, no. Tak.
Natomiast myślę, że fajne.
Zasługuje troszkę, nie?
Tak, zasługuje po pierwsze dlatego, że jest bardzo mało informacji na temat Arrecife. Myślę, że ze względu na to, że jest to stolica wyspy, myślę, że ze względu na to, że ma przepiękną takie jeziorko naturalne, czyli Charco de San Ginés. Poza tym no, jest to historia, prawda?
Stolica jest od 1856, prawda?
Tak. Wcześniej było Teguise.
Teguise, tak.
Wcześniej było Teguise.
Ale to wszystko, proszę Państwa, będziecie mogli się dowiedzieć krok po kroku właśnie z tego konta instagramowego, które nazywa się...
Tak. Arrecife mi amor, czyli...
Ja jeszcze tą informację oczywiście też pod filmem napiszę, tak żebyście Państwo mogli odnaleźć Zosię na Instagramie, śledzić ją i mieć w ogóle do niej kontakt. No.
<laughs> A Arrecife mi amor, przepraszam jeszcze, że przerwę, mi amor oznacza moja miłość, prawda?
A dobrze. Aha. Moja miłość, dokładnie, Arrecife moja miłość.
Arrecife mi amor.
Dobrze, Zosia, a teraz tak już na koniec, jak już wrócimy do normalności, bo mam nadzieję, że...
Już koniec? Już teraz jest, kiedy jestem zrelaksowana.
<laughs> Sorry! Sorry!
Teraz!
Jeszcze masz ostatnią szansę, teraz będziesz mogła długo się rozwinąć w ostatnim pytaniu. Twoje zawodowe plany na przyszłość, jak już wrócimy do normalności, a jest światełko w tunelu, bo turystyka wraca podobno od lipca do nas, także...
Tak. Tak, miejmy nadzieję. Ze względu na to, że no już mam kilka ładnych parę lat przepracowane dla turystyki, sprzedaży wycieczek. Miejmy nadzieję, <laughs> że uda mi się w tym roku otworzyć właśnie moje własne biuro ze sprzedażą.
wycieczek.
Czyli będzie to Twój punkt autorski, że tak powiem.
Tak, tak, tak. Będzie to moje dzieciątko.
Tak, ale i tutaj mówię Państwu tak od razu z ręką na sercu, że jeżeli chcecie taką szczerą i dobrą poradę, co zwiedzić na wyspie, to naprawdę Zosia jest taką właściwą osobą, która potrafi dobrze dopasować Państwu wycieczki.
<laughs>
Naprawdę spędzicie ten czas tutaj fajnie, tak? I naprawdę poczujecie się zaopiekowani przez nią, bo to nie jest tylko na tej zasadzie, że przychodzicie Państwo, tylko się przychodzi właściwie jak do znajomej, tak? <laughs> Zosia jest u siebie w tym punkcie sprzedażowym i się przychodzi do niej jak do znajomej i można zasięgnąć wiele, wiele informacji, nie tylko o wycieczkach, prawda?
Naprawdę. Miejmy nadzieję.
<laughs>
<laughs> Miejmy nadzieję, że się uda, bo naprawdę bardzo mi na tym zależy. Poza tym myślę, że jest to tak fajna wyspa, tak piękna wyspa, tak niedoceniona wyspa, prawda? Bo jednak wszyscy promują Teneryfę, Fuerteventurę, Gran Canarię, a Lanzarote, no jest ta inność.
Jest inna, tak.
Jest ta inność, jest ten księżycowy krajobraz, jest to przepyszne wino, są te fantastyczne restauracje, są idealne miejsca, żeby poćwiczyć, pojeździć na rowerze, no cudownie. Udać się katamaranem na wyspę Lobos, na Graciosę, no po prostu cudowność. Cudowność!
Mówiłam, że nie powstrzymamy ją tutaj, że to ostatnie pytanie to będzie szalała. No dobrze, Zosia, czas nas już goni, także ja Ci bardzo dziękuję za wspólny czas.
Bardzo dziękuję.
Dzisiaj, proszę Państwa, Zosia Reszczyk. Gościliśmy u niej w mieszkaniu z jej wspaniałym sprzętem. Dziewczyna, która ma naprawdę mnóstwo fajnych pomysłów na życie. Tutaj odnalazła swoje miejsce na tej przepięknej wyspie. Dziewczyna, która jest wolna, panowie, naprawdę. Także tutaj <laughs> aż dziw bierze, że taka osoba jest wolna, także śmiało.
Naprawdę, naprawdę.
I cóż, zapraszamy Was na wakacje do Lanzarote, tak?
Tak, zapraszamy.
Bo wakacje już niedługo i pozdrawiamy serdecznie, jest bardzo, naprawdę dzisiaj jest piękny, słoneczny dzień.
Tak.
Takie dni będą przed nami pewnie już niedługo, tylko takie, także zapraszamy, jak się tylko pojawią samoloty, przylatujcie. Dziękuję bardzo, tak, dziękuję bardzo za spotkanie i dziękuję Państwu bardzo za uwagę.
Przylatujcie. Dzięki.
Do zobaczenia, pa pa!
Dziękuję, Kamisia. Pa!
<laughs>